Zaczęliśmy dzisiaj, to jest pierwszy dzień, natomiast skończymy w poniedziałek, czyli 22 grudnia. Z tych wszystkich atrakcji, które są, to wiadomo, jest niedziela od godziny 10, scena będzie uruchomiona i będą występy, dzielenie się opłatkiem przez naszych włodarzy, no i wystąpi Eleni.
Aniołki są robione, bałwanki, korale ze skóry, konie też ze skóry, obrazy. No i na choinkę takie gwiazdeczki ze słomy i haftowane gwiazdki.
Tak jak widać, przede wszystkim serwetki świąteczne, do okienka bardzo ładne kółeczka, mniejsze, większe, bombki mniejsze, większe. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie, co by chciał.
Wykonuję rzeźby z tkanin. Przy okazji świąt i wielkanocnych, i bożonarodzeniowych powstają w pracowni ozdoby typowo bożonarodzeniowe i można, generalnie w tym roku mam najwięcej kawy, no i też Powertex się pojawił, no bo to generalnie jest w pracowni. Technika kawy to jest prosta, bo to jest bombka po prostu oklejona kawą, natomiast Powertex to są preparaty usztywniające i na tym generalnie pracuję, powstaje to w kilka godzin na warsztacie.
Można przychodzić na deptak w godzinach od 10 do 17, natomiast część też stoisk jest czynnych dłużej, dlatego że sklepy na deptaku są czynne do 18, do 19. Niektórzy wystawcy też tak się dostosowali, że stoją dłużej.